W FPS-ach takich jak Deathloop czy Far Cry zazwyczaj nie przeszkadza nam, że umierają jacyś tam randomowi przeciwnicy, którzy czasami nawet nam nie przeszkadzają tak właściwie. No bo w sumie czemu by nie, prawda? Otóż dlatego, że nie dostaniemy pewnego achievementa i dzisiaj nie możemy zabijać żadnych przeciwników, tylko bossów, którzy są niezbędni do ukończenia gry. Najpierw może przedstawię, jakimi rzeczami będziemy grać. Jest to zestaw taki w sumie jak zazwyczaj sobie gram, tylko zamiast splotu, czyli tam, że możemy zabić kilku przeciwników naraz, wziąłem sobie przeskok, czyli po prostu teleportację. Jest to dosyć niebezpieczne, jeżeli nawiedzi nas Julianna, bo ona ten przeskok słyszy. Zdobyłem sobie również strzelak Verso. On tak właściwie był bardzo, bardzo prosty do zdobycia, wystarczyło tylko tam powkładać parę bateryjek w jedno miejsce, więc nawet nie robiłem o tym odcinka. To jest na Julianę. Jeżeli w nią strzelimy, to wtedy ją spowalniamy, zabieramy jej moc, mamy dodatkowo większą szybkostrzelność i bez celownika mamy większą celność. Właśnie to coś działa tak, że możemy albo złączyć dwa pistolety w jedno i po prostu tak sobie strzelać tak celniej, ale no mniejsze obrażenia są. Albo możemy to rozdzielić na dwa pistolety i wtedy celowników nie ma. Strzelamy z biodra, także to się bardzo przyda. Tu kołczak jak zwykle i snajperka. Jak kogoś strzelę, to nakładam mu efekt krwawienia, czyli tam powoli sobie obrywa później. Uderzenie gromu i pewny strzał, żeby po prostu na daleki dystans zadawać duże obrażenia i celnie. No i powstrzymująca moc, żeby się nie regenerowali aż tak bardzo. To jest, nie wiem, czy mi się to w ogóle przyda. Tutaj w tych skillach jest tylko jedna zmiana. Szybciej odnawiamy naszą moc. Bardzo często będę używał niewidzialności, także to się bardzo przyda. Na niewidzialności w ogóle mam coś takiego, że jak się nie ruszam, to nie zużywam mocy i jak oberwę, to mi się nie wyłącza ta niewidzialność. Również jest zwiększona maksymalna moc. Mam więcej życia i mniej obrywam. No to najpierw lecimy na Zatokę Karla. Musimy zabić Harriet i sabotować fajerwerki Franka. Tylko nie grałem w to tydzień, więc jeżeli coś mnie napadnie, no to jakby trochę może być przypał. Właśnie największym zagrożeniem jest tutaj dla nas Julianna chyba. Ona robi duże zamieszanie, czasami mogę oberwać od kogoś, albo ktoś może oberwać ode mnie, tak randomowo. Dobra, lecimy. Ja nie mogę nawet wieżyczek hakować. Przecież one mogą załatwić ludzi. Czekajcie, dobra. Tu jest gość, to wiem. Nie, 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 nic nie widzisz, nic, nic, nic. Dobra, uciekamy tu. Zauważyli mnie, ale to... Nic nie zauważyłeś.
Halo?
Nic nie widziałeś. Tu jest jeden gość i... No nie. Teraz wie, że tu jestem gdzieś.
To było dziwne.
Chyba dołem wypadałoby przejść. Ale oni też tam są. Ja nie wiem, jak tu przechodzić. Przejdę sobie obok.
I tu zeskoczę. Hop, hop, ktoś tu jest? Nie. Dobra, muszę do tego hangaru wejść. A z drugiej strony da się... Da się! Ja muszę tam po drugiej stronie wejść. Tam jest taka ścieżka mniej uczęszczana. Jakiś tunel tam był. Ja zdobyłem do niego kod. Nawet nie pamiętam jak w sumie. Ja to właśnie od ostatniego odcinka trochę biegałem i szukałem jakichś głupotek. Czekaj, to w ogóle było tu gdzieś? O, jak to ogarnąć? Czekaj, może tu górą? Można spróbować. Hop. Hop. Nie. Nie widzicie mnie? Tu jest dach. Czy przez dach można przejść? No nie, to jest wszystko pozamykane. Ja tędy nie przejdę. Dobra, sytuacja wygląda tak, że ja muszę pójść tam.
I tak nie mam dzisiaj ochoty na medytowanie.
Tu gdzieś chłop łaził, ale aktualnie go chyba nie ma. Dobra. Nic nie widzisz, spokojnie. Można się tepnąć tam, a potem tam od razu. Cyk, cyk. Nic nie, spokojnie nic nie widzisz, nawet nie jesteś w stanie tu wejść. To jest gość. Harriet jest tu. Jak to rozegrać? Ja bym chyba otworzył to. Cyk! I uciekamy, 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 uciekamy. Nie załatwiamy ich. Na spokojnie, uciekamy. Teraz tylko fajerwerki Franka i zmywamy się stąd. Wejdź tu! No Jezu! Skaczę tam 3 razy i ani razu nie wszedł. Przeskocz przez to. Uciekamy, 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 dobra. Niby dalej mnie gonią, ale jakby mnie nie gonią. Uj, chciałem parkurować. Ale przecież tutaj się ślizgam po wszystkim. Dobra, ty mnie nie widzisz.
Do upadłego. Jeszcze raz i jeszcze.
Na spokojnie. Tam.
Nie ukryjesz się!
Idzie w tą stronę. On mnie znajdzie, jak podejdzie bliżej. Nie! Włączył mi się Steam. No nie, no muszę znowu uciekać.
Nie ukryjesz się!
Czy aby na pewno? Jestem niewidzialny. Prawie. Na górę, na górę. Dobra, wskoczyłem tu. I teraz tylko przejść tam. Jest tu ktoś? Chyba nie. Chyba wszyscy poszli mnie gonić w tamtym miejscu. Zablokuj klapki przeciwdeszczowe. I teraz uciekamy tylko.
Ten będzie wystrzałowy, Frank.
Okej.
Mam dwa achievementy. Jeden za to, że rozwaliłem gościa nie używając broni, a drugi, że zabiłem jednego wizjonera, nie zabijając żadnych eternalistów. Ale my musimy wszystkich załatwić. No i przy okazji też odblokujemy inne zakończenie, nie? Teraz sprawa wygląda dosyć prosto. Muszę po prostu wbić Igorowi do budynku, ukraść mu jedną rzecz i wyłączyć mu jedno dziadostwo. Tak, żeby se poszedł na imprezę. Ale głupota, trzech wizjonerów na jednej imprezie. No jak oni mogli takie coś odwalić? Mnie tutaj wywala w tym miejscu. Teraz. Czyli... Aha, muszę przejść przez całą mapę. A jak będę to włączać, tam nie można używać tabliczek. Ej, to może być problem. Ja nie będę niewidzialny. Dobra, teraz mamy to dziadostwo. Tu idziemy na dach, żeby nie tłuc szyby żadnej. I tu są takie laserki. Czekaj, jak tu dokładnie śtepnąć, żeby... Nice. Teraz to coś musimy ukraść. Tylko tą samą drogą chyba nie wrócę. Chociaż? Czekaj, tu da się jakoś to wyłączyć. Weź to wyłącz. O, i teraz można wyjść normalnie. Tylko już tu na samym starcie chłop jest. Chyba żeby zrobić coś takiego, że... Musiałbym to rozłożyć w jakimś takim idealnym miejscu, żeby to coś było w środku tego niwelatora, ale ja nie. I wtedy będę sobie w tej niewidce tam na luzie. Tylko ten gość musi stąd pójść. Jest na to jeden dosyć prosty sposób. Łap butelkę. Zauważy to? Nawet się nie zczaił.
Słuchaj, prawie to słychać.
Ach, nie no, mordo, weź się stamtąd przesuń czy coś. Jak ciebie tu ogarnąć? Jak ja to rozłożę, to od razu mnie zauważysz. Od razu wyłączy mi się niewidzialność. Kto? On gdzieś idzie. Do mnie.
Czasem coś się po prostu dzieje.
Dobra, on wraca na swoją pozycję i teraz mam chwilę, żeby to uruchomić i odejść. Nice. Czekaj, on sobie poszedł.
Weź to szybko. On we mnie strzela! Nie strzelaj we mnie! I 3 9 9 musi być. Cyk. I uciekamy. Psst. Nie no, myślałem, że on zaalarmuje jeszcze kogoś. A, teraz zaalarmował. No i tym razem mogę sobie uciec akurat tędy. Niepokoi mnie to, że dwukrotnie nie dołączyła do mnie Julianna. A to może oznaczać, że dołączy w następnych dwóch rozgrywkach. Na nich, kurde, nie wiem czy brać. Warto by było wziąć splot. Ale chyba jednak nie wezmę. Jeżeli oni mnie zauważą, to wezmą sobie, włączą to zatapianie, żebym umarł razem z nimi. Co prawda mam 3 życia, ale no wolę nie tracić. I tego niestety nie da się w żaden sposób wyłączyć. Próbowałem kilkukrotnie, nie wyszło. Nie da się tego wyłączyć. Teraz chwila prawdy. Julianna? Nie? A może później dołączy? Albo właśnie na sam koniec, żeby mnie porobić, jak już będę miał wszystko załatwione. Teraz sprawa wygląda dosyć prosto.
Lubiłem, gdy nie unikałaś mnie.
Czekaj. Nie włączaj nic! No i chyba... No, ewakuacja. Nie da się. Nie ma tu żadnej ewakuacji. Nie da się wyłączyć tego w żaden sposób. No tutaj kiedyś dało się to włączyć, ale wyłączyć już chyba nie bardzo. To w ogóle żadna elektronika już nie działa, to wszystko jest zalane. No to nie ma co robić. Hapum! I do wyjścia. I teraz jest najtrudniej, muszę załatwić 3 wizjonerów i najpewniej ktoś mnie napadnie. Teraz jest największy problem. Ej, mogę jeszcze zdobyć achievementa, żeby zabić tą trójkę bez wykrywania się. W sensie, że wykryją mnie, znajdą. Ale to może być problematyczne. Bardziej to wypadałoby zrobić, kiedy miałbym już... kiedy już nie musiał... Kiedy już mógłbym zabijać ludzi. Nie no, cała pętla bez Juliany. Ona musi tu wbić. To prawie na pewno. Musi tu ktoś być. Jeżeli nie grasz, to bot. Ale bot akurat jest tak łatwy, że uff, weź. Większość graczy to noby, a bot to w ogóle zachowuje się jak zwykły przeciwnik. Łazisz mu za plecami, a on nic nie ogarnia. Wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Czekaj, odnowiła mi się tą amunicja? Tak, to bardzo dobrze. Masz przerąbane. Jesteś tam? Nie zabiję jej na taki dystans, ale przynajmniej mam zooma. Nie biega tam. Może się kampić przy wizjonerach. No i Franka już nie ma. Bum. Tu jest gość. Nie widziałem go. Przypał.
Jej się chyba nudzi. Ej, załatw mi jeszcze dwóch, co? Nie, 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 nie.
Ochrona! Czyli nie jest bezużyteczna.
Tu była kamera, tu była kamera. Nie, na spokojnie, na spokojnie. Nic nie widzisz. Czekaj, no tu trzeba przeskoczyć jednak.
To było dziwne.
Co? Ty, poważnie? Jej się chyba mocno nudziło. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie speedrunować. Nie mogą mnie wykryć. Chcę tego achievementa. Chociaż pewnie mi się nie zaliczy, bo to nie ja ich zabiłem. A czy ja teraz mogę sobie po prostu skończyć grę? Bo jakby antena. I nie mogę wyjść. Ale czy rakieta też jest zablokowana? Za załatwianie wizjonerów chyba punktów nie ma. Pamiętam, że załatwiłem kiedyś jednego i nie dostałem. Ale czy jakby załatwić więcej, to czy bym dostał? Jako Julianna. Nara. <laughs> Dzięki. Ponownie mój największy przeciwnik ugrał mi grę. Julianna wbiła tylko raz. I ten jeden raz zrobiła wszystko. Najtrudniejszy moment za mnie. To jest chyba dokładnie to samo. No, to jest dokładnie ta sama historyjka.
Weź pistolet.
A jeśli nie?
Weź go.
Rozmowa jest dokładnie tak sama jak wcześniej, więc nie pokazuję jej.
Nie mamy całej nocy, Colt.
Jak długo muszę tu czekać? Bo zakładam, że czekanie też coś zmieni. Nie no, chyba muszę. Nie, czekam, czekam, czekam i żadnych, nie wiem, niczego.
Te zabytki w ogóle strzelają?
Ale teraz nie strzela.
Jak myślisz, spust?
A jeśli nie?
Niesamowite rzeczy. Inne światy, inne czasy.
No to pokaż te inne czasy.
W których się zabijamy?
Brzmi nieźle. Na 3. 1, 2, 3.
Nie.
Wiesz, przez chwilę prawie mnie miałeś.
Co? Czekaj, czy ja teraz po prostu się zapętliłem? Nie, ono tu będzie.
Okej. Do roboty.
Dobra, plany. Co robimy później?
Jestem już umówiony. Impreza, piweńko, przemielić Alexisa. <laughs> Rozumiesz.
Ciekawy.
Przydałoby się.
Skoczymy na drinka?
Że ty i ja?
Ta.
Lubię wypić.
<laughs> Lubisz.
Wytrzymasz tempo?
Ty przetrwaj imprezę, a ja skoczę po piwa.
Okej. Czyli to jest jakby good ending. Znaczy, w sumie wcześniej też był taki jakby good.
<clears throat> Możesz mi mówić, tato, jeśli chcesz.
Okej.
Chyba nie.
Okej, no wiesz,
Zbyt dziwne.
a może lepiej nie.
Pas.
Aha.
Tato?
Przestań. Proszę cię.
Super, skończyłem. Gdzie mój achievement? Nie zabiłem ani jednego. Przez całą grę nie zabiłem ani jednego. O cholipkę. Jeden problem. Zabij wszystkich wizjonerów. Chyba ja muszę ich zabić. Wiem, co zwaliłem. Nie zabiłem Juliany. Jezu Chryste. O! Ale można to uznać w sumie za zaliczone. Bo jakby wystarczyło kliknąć jeden guziczek. No więc już po odcinku wróciłem spróbować jeszcze raz, aby sprawdzić moją tezę. I tak właściwie cała rozgrywka wyglądała tak samo, oprócz końcówki, oprócz Updaam. Tym razem odwiedzająca mnie Julianna nie była już aż tak przyjazna. Posiedziałem w jednym miejscu kilka minut, żeby uśpić jej czujność. Nie wiem, czy pomogło, ale no cóż, może coś pomogło. Przeszedłem tą samą ścieżką, którą próbowałem iść ostatnio i z wieżyczkami poradziłem sobie po prostu tak, że wyjmowałem im baterię. To też jest sposób. Pamiętajcie, że to też jest sposób na wieżyczki. Nie musicie ich hakować, nie musicie ich wysadzać. Możecie im wyjąć baterię. No i potem stanąłem sobie na dachu Alexisa, patrzę, a ona bawi się w przebieranki. No dosyć dużo biegała, więc poczekałem, aż stanie w miejscu. No i cóż. Dwa headshoty załatwiły sprawę. Potem poczekałem, aż Wenji zrzuci Igora, żeby była sama i wpakowałem jej kulę w łeb. Niestety nie pomogło. Drugi headshot również nic nie pomógł. Za trzecim razem już pomyślałem sobie, dobra, kołczakiem ją dobiję. Okazało się jednak nie. No, dosyć dużo strzał przyjęła, aż w końcu stwierdziłem, dobra, nie bawię się z tym, bo w końcu w tej strzelaninie ktoś z przeciwników oberwie przez przypadek i jakby będzie problem, bo muszę wszystko od nowa robić. Alexis usłyszał jedną z kilku awantur i przyleciał. No, dosyć łatwo go rozpoznałem po tym, że mówił cały czas. Chciałem dokonać na nim skrytobójstwa, aczkolwiek nie bardzo się udało. Zrobiłem kolejną awanturę, no ale padł. Z Igorem już jakby nie próbowałem się caskać, po prostu wyjąłem strzelak verso i ciup ciup, chwila go nie ma i uciekłem.
Ech, te zabytki w ogóle strzelają?
Jak wciśniesz spust.
A jeśli nie?
Niesamowite rzeczy.
Nie dzięki, wiesz. A teraz pozostaje już tylko jedno.
I mamy achievementa. Cała ta końcówka wymagała ode mnie dosyć dużej ilości czekania, siedzenia w miejscu, unikania wszelkiego kontaktu. Tak właściwie na tamtym dachu spędziłem, nie wiem, może z 10 <laughs> minut, czekając, aż oni tam się przemieszczą w odpowiednie miejsca, żebym mógł jakby sobie gdzieś przejść, na chwilę wyłączyć niewidzialność. Ale tak, udało się. I mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia i siemka.